Siemaneczko! Z tej strony
Werka, Aferka.
spełnił się mój najgorszy koszmar. Zostałam uwięziona w hotelu przez tung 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 sahur i powiem wam, nie wiem, co by było gorsze, być zamknięta w hotelu pełnym pająków, czy właśnie z tym nieszczęsnym tung tung tungiem. Tutaj mamy ziomeczka, który utknął razem ze mną. Zobaczcie, ile dni my tutaj byliśmy zamknięci. Musimy się stąd wydostać. Lary! O nie! Tung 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 sahur! Właściciel tego hotelu zamknął nas w środku. Musimy znaleźć sposób na ucieczkę. Dobrze, Lary, ja już tutaj odpalam, patrz, przycisk, wystarczyło tylko go nacisnąć i możemy uciekać. Cappuccino Assassino tutaj jest, a tutaj są kubeczki z kawą, można się napić. <gasps> Tego się nie spodziewałam. Dobra, okej. Jakieś urozmaicone obby do tego też. O nie! Zamieniłam się w gorącą czekoladę, co jest? Jesteś super gwiazdą, idź dalej. No dobra, tej kawy tutaj nie dotykamy, chociaż zobaczcie, jak tej dotkniemy, to się przemienimy. Tak? Dotykam. A to nie, to wystarczy wskoczyć. <laughs> Jak ja wyglądam. Dobra, skupmy się na grze, bo musimy tutaj uciec z hotelu Tung Tung.
Tung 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 tung.
I skaczemy tutaj na kubeczek z kawą. Ej, tu coś jest napisane. Nienawidzę poniedziałków. Ja, mi obojętnie. O nie, na ten kubek nie można było skakać. Ej, ja wybrałam poziom łatwy, a na razie już ile razy skusiłam. To dobrze, że nie muszę za karę jeść tutaj fasolek. Dobra, skaczemy na ten kubeczek i lecimy dalej w tą stronę. Jest Lary. Lary, co teraz mamy zrobić, bo ja nie wiem. Te nieszczelne rury wyglądają niebezpiecznie. Uwaga! Dobrze, spokojnie, nie denerwuj się, Lary. Ja tutaj przejdę. A, oj, już by mnie tutaj trafiła ta rura. Że to będzie kolejna głupia gra z tung-tungami. Uwaga, teleportujemy się gdzieś, gdzie nie wiadomo gdzie. Wyszliśmy teraz na taras naszego hotelu. Zobaczcie, to było all inclusive z basenem, piękny hotel pięciogwiazdkowy. Chociaż taki rozwalony trochę jest. Co tam, Lary, się dzieje? Wygląda na to, że w tych pokojach wycieka jakiś dziwny szlam. O nie, czy to balerina cappuccina tutaj się, nie wiem, siku zrobiła? Tu tung tung siku zrobił. A nie wiem, co jest zielonego. Nie wiem, co jest zielonego. Tam ktoś tańczy w ogóle w tym pokoju, się cieszy, że został zamknięty. Ej, ja tam byłam w tym pokoju, stamtąd wyszliśmy. No dobra, to biegniemy teraz. O nie, jakiś szlam się tutaj wylewa. Fu, to jest pięciogwiazdkowy hotel. O nie! Czy ty, wy to widzicie? Tam chodzi tung tung! O nie, nie chcę do niego, ja się go boję. Jeszcze chodzi po jakimś błocie, tam klucz będziemy mieli jakiś do zabrania. Fu, on stopy sobie brudzi. Nie, on jest ok okropny. Tung tung jest okropny. To jest moja znienawidzona postać z tymi brainrotami. Można tu wskoczyć? O, no to już można wskoczyć. Co tam? Wygląda na to, że ten obszar jest przemalowany. Lepiej unikaj tych farb. No dobrze, Lary, nie martw się. A ty skąd wiesz? A to może ty mnie jednak, jednak tutaj zamknąłeś, a nie tung tung, co? Przyznaj się.
Dobra, skaczemy nad tymi farbami i idziemy dalej. Teraz znowu po tarasie. No nie, tu też rozlane farby. Gdzie teraz ja mam iść? Lary! A może po tych wiadrach, tak? Może tak, teraz po pędzlu. Co ma pędzel do hotelu w ogóle? To jakaś strefa animacyjna dla dzieci? No nie, ja potem nie będę szła. No przecież tu mnie prąd kopnie. No nie ma takiej opcji. Do Tung Tunga w sumie też nie chcę iść. Tam chodzi Tung Tung. Dobra, chodźmy teraz tutaj, bo ja nie chcę zostać porażona prądem. Chodzimy teraz po kablach wysokiego <laughs> napięcia. W ogóle przypominam wam o zostawieniu subskrypcji na moim kanale, najlepiej z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego mojego filmu i kliknijcie dużo łapeczek w górę pod filmem. A teraz wracamy i schodzimy. Widzę tam Lary już na nas czeka, więc on na pewno jakąś ważną wiadomość ma dla nas do przekazania. Uwaga! O nie, uważaj na wyciek oleju, a może to jest gazolin i wcale nie musimy na to uważać. Wolę ten olej niż błoto tung tunga. <laughs> Dobra, biegniemy dalej. Co to tutaj jest? <gasps> Będę mogła latać? Za dwieście robuxów to trochę sporo, to nie chcę aż tyle wydawać. Dobra, musimy iść gdzieś tędy. Czy tutaj tędy? Nie. Tu zamknięte jest. Gdzie ja mam iść? Tu mam wejść do tego domku? Halo. A tutaj jest przejście zrobione. Te strzałki takie tutaj średnio trochę zorganizowane. Teraz na śmietnik biegniemy. Nie, nie na śmietnik. A ja chcę na śmietnik. I co mi zrobisz, Lary? No, Lary nie pozwoli mi przejść. Uważaj! Tung, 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 sahur! Musimy ukraść klucz z lewej strony, aby otworzyć drzwi. No to może mi pomożesz, a nie tak stoisz. <gasps> No nie! O nie! O nie! Już nie mogę uciec stąd! Szybko! Tung, tung mnie goni! <laughs> Jak on biega w ogóle nieumiejętnie. Dobra, to myślę, że nie będzie trudne. Szybko kluczyk. A, bo ja nie chcę w błoto wpaść. Gdzie ten klucz ja mam użyć teraz? Tam mam użyć. Dobra, szybko biegniemy, bo uciekamy teraz przed tung tungiem. Szybko, otwieramy. A, ja nie chcę tego błota dotknąć. Ej, przewrócił się! Na bananie się poślizgnął. Co za fajtłapa. Dobra, mogę mu zabrać ten kij baseballowy, czy nie? Do, do obrony, wiecie, do samoobrony muszę coś mieć. Chyba nie, to biegniemy dalej. A co my mamy tutaj? Stań się tung, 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 sahur i innymi postaciami. Po ile to... Nie, pięćset robuxów. Chyba, no chyba was coś tutaj boli. Nie ma takiej opcji. Co tam, Lary? Czemu krzyczysz znowu? Przejdźmy przez co? Przez pralkę? Co ty tak niezrozumiale mówisz? To pod wpływem tych emocji już źle mówisz coś. Szybko skaczemy po tych pontonach, po leżaczkach i idziemy teraz do strefy prania, czyli tutaj piorą nasze pościele w hotelu. Można wejść do pralki? Nie można, więc musimy przeskoczyć tutaj te dziwne wylewy z pralki. To trzeba oddać na reklamację te pralki, jak tak woda leci, a nie zostawić je tutaj, żeby podłogę brudziły. Dobra, biegniemy teraz dalej. Dobra, teraz tutaj po tych zepsutych pralkach.
Co to za dźwięk był? Rozproszył mnie ten dźwięk tutaj! Już teraz tego nie ma. Ej, ja usłyszałam jakieś pierdnięcie, nie? <laughs> Dobra, jesteśmy teraz na magazynie, prawie zawału dostałam. O nie, to pułapka, znajdź przycisk, aby wysłać nas do następnego pokoju. Larry, jumpscary cały czas jakieś mi robisz tutaj, ja zawału zaraz dostanę. Ten Larry jest straszny, jest straszniejszy na razie od tego Tung Tunga. Czy ty się dobrze czujesz, chłopie? Szybko! Ten, yy, no, ta wentylacja jest zablokowana, potrzebujemy klucza, aby ją otworzyć. Larry jest bardziej przerażający na razie niż ten tung tung. Dobra, mamy klucz, bierzemy klucz i idziemy do wentylacji. Czy tam do drzwi? Nie, do wentylacji. Dobrze, spokojnie, nie panikuj, już tu otwieraj, otwieram drzwi i wskakujemy dalej. Jak on tak szybko? Larry, ty jesteś tutaj i tutaj, jak to się stało? O nie! No jak ja mam teraz przeskoczyć? Przesuń się, bo muszę po jakichś brudnych gaciorach skakać. O co chodzi? A to ja może nie mam gaciorów dotykać. Do... A nie, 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 to jakieś mydło. Mydło się rozlało, więc nie miałam wcale tych ciuchów dotykać. Oj, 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 co teraz mam zrobić? Czemu nic tutaj nie mówisz? Szybko, szybko przez pralki przebiegamy. A! Dobra, udało się, zdążyłam. Co to za diabeł tam lata jakiś? Nie dotykam tych ciuchów, bo na pewno padnę. Lecimy dalej. Gdzie jest ten tung tung? Co tutaj się dzieje? Jakaś szachownica? Mogę dotknąć wszędzie? Lizaczek, ja chcę lizaczka. Gdzie teraz idziemy? To nie jest symulator pralni jakiejś? To nie wygląda jak hotel Tung Tunga. No myślałam, że da radę na tą pralkę wskoczyć. No nie! Czyli po tych słupkach mam skakać, ale bez sensu. Nie mogę już. To miał być poziom łatwy. To miał być poziom łatwy, a na razie jest mega trudny. Ile razy ja już tu padłam, to nie wiem. Co? O nie, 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 ja tam nie chcę iść. Nie ma takiej opcji, że ja tam przejdę. Ja się boję Tung Tunga. Idź pierwszy, Larry. Spójrz tam, tung, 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 tung. Właśnie stał się większy. No co ty nie powiesz? Ja nie chcę tam iść. Ja nie chcę, bo ja, ja coś czuję, że trafię do nie, to jest. Ja mnie najgorzej. Czy ja właśnie jestem w buzi i w brzuchu zaraz będę Tung Tunga? Larry, co ty tutaj też robisz? O nie, zostaliśmy zjedzeni przez Tung Tunga. Musimy znaleźć sposób na wyjście z tego żołądka. <laughs> O fu, ja nie chcę tu być. Ach, dobra, ja, ja, ja chcę stąd już wyjść. To jest obrzydliwe. To jest obrzydliwe. Nie chciałam być zjedzona przez Tung Tunga. Wiecie co? A ja coś czuję, że tak jak w tych starych obby bywa, wyjdziemy chyba y, dolną częścią Tung Tunga, niestety. O nie, ja nie chcę tu być. Fuj, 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 chyba właśnie już zaraz trafimy do tego. Szybko, wskocz na te czerwone dyski, aby przejść przez kwas żołądkowy. Jak... No co mi tutaj... Weź schowaj tą rękę, bo się potknęłam o ciebie prawie tutaj. Dobra, skaczemy po tych dyskach. Co on tutaj zjadł w ogóle? Fuj. Kręgosłup moralny, też nie chcę go dotykać, więc przeskoczmy to jak najszybciej się da.
O nie, o nie, zbliżamy się chyba do tego brązowego przejścia, tak mi się wydaje, więc szybko omińmy to. Ja już, ja już nie chcę, nie, <laughs> o nie. O, wygląda na to, że to tylko jedyne wyjście. Trzymaj nos i ślizgajmy się. <laughs> O nie. A, ja nie chcę już tu być. Dobra, widzę wyjście. Co ja robię? Co ja robię ze swoim życiem, naprawdę? Dobra, wydostaliśmy się z Tung Tunga i to dosłownie. Biegniemy dalej i pora się wydostać w końcu z tego hotelu, bo jest obrzydliwe! Obrzydliwe! O nie, trzeba będzie wybrać. No jak, czemu ja sobie kości wszystkie połamałam, jak wskoczyłam do basenu? No nie! To będzie dobre? Dobra, to jest dobre. I czy tu działa sposób Milusi Klaudusi na sprawdzenie, czy nie? Nie działa tutaj. Dobra, na niebieskie. Kurczę. Czyli tak, zielone to może czerwone? O, dobra. Dobra, gdzie teraz biegniemy? Tutaj nas strzałki prowadzą, więc tak zróbmy. No co to za znowu jakiś prąd? Czy można to wyłączyć? Nie, niestety nie, więc trzeba to jakoś ominąć. Pyk, pyk. Dobra, tu, tu. Samochody. Chyba już się wydosta... Tam jest brr brr patapim.
Brr, brr, patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Zobaczcie. Wow, stoi tam pośród domów. Jakaś balerina cappuccina nie ma. No do ścieków teraz ja... A czemu mam uciekać do ścieków? Nie mogę tam prosto pobiec? Tung, tung... Tam jest tung... No to czemu ja... Ja nie chcę tam wejść, ja nawet... Sama gra mnie zmusiła do wejścia tam, bo musimy pokonać Tung Tunga teraz. Ale śmierdzi tutaj, skacz przez rurociągi. No dzięki, Lary, ty to jesteś naprawdę udany, nie? Takiego partnera do ucieczki to szukać naprawdę po ciemku. Dobra, co tam? O nie. Czy to będzie finałowa walka z Tung Tungiem? Czemu on ma zamiast dłoni pralki? Co tu się dzieje? Dobra, uwaga, dostałam coś. Leci Tung Tung. Aha, czyli muszę w pralkę celować. O nie, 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 nie. Szybko musimy podejść trochę, żeby rozwalić pralkę. Dłuższe życie każdej pralki to kalgon. Nie, zostaw. A! Dobra, pralka jedna, padaj. Jedna pralka rozwalona, teraz druga. Dłuższe życie każdej pralki to kalgon. A, padaj. Dobra, jest, rozwalony. Czyli teraz z samym Tung Tungiem chyba będziemy musieli walczyć. Tak? Pokonaliśmy już go? Niemożliwe. Ja myślałam, że jak mu pralki rozwalimy, to już wszystko. A weszliśmy do jakiejś rakiety. I tak uciekniemy? Zaraz zobaczymy. Dobra, wyszliśmy z tego ściekowego miejsca. Gratulacje, jesteśmy wolni, czas wrócić do domu i świętować. Tak, chyba do psychologa iść. Oj, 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 ale biegnę. Nie goni mnie Tung Tung? Bo to ja już wiecie, przez ramię się będę go oglądać, żeby Tung Tung mnie tutaj nie gonił. Ej, wygląda na to, że chyba to wszystko, tak? Przeskoczyć muszę to?
Chyba tak. Dobra, ja tego nie chcę dotknąć, bo tu już meta jest. Udało się. Udało nam się! Uciekliśmy z hotelu Tung Tunga! Możemy cieszyć się swoimi nagrodami lub wypróbować inną z naszych gier. Nie, myślę, że nie. Ja, wiecie co, po tej grze to do psychologa muszę się udać albo do psychiatry. Ja już mam naprawdę dosyć tych tung tungów, baleriny cappuccino i tych innych brr patapim. Ale mam nadzieję, że ta gra wam się podobała. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie bardzo dużo łapeczek w górę pod filmem. A ja wam życzę udanego dnia i widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa, pa!